Z Paryża witają Dariusz Szpakowski oraz Włodzimierz Szaranowicz.
Będziemy mieli przyjemność komentować to spotkanie ze stadionu Parc des Princes.
Na co dzień jest to arena zmagań zawodników P S G. Isco. No już blisko pole karne. Efektowne to zagranie piętą. Fabio Concentrao. Luka Modric. Pięknie, długie podanie. Zlatan Ibrahimović! Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki. Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Luka Modric. Modric. Dobra pozycja do oddania strzału. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Zdecydował się na strzał. Broni, ale piłka w grze. Luka Modric. Przechwyt, ale nie opanował. Pięknie, długie podanie do Ibrahimovicia. Próba odebrania piłki wślizgiem kończy się faulem i upomnieniem od sędziego. Myślę, że mógł się teraz zdecydowanie bardziej postarać.
A tymczasem zmarnowana okazja z rzutu wolnego.
Decyzja dobra, jak zwykle mówimy, a powtórka to potwierdza, tylko wykonanie nie tak. No, mogła być bramka, ale nie tym razem. Musiałby mocniej podkręcić. Efektownie, wślizgiem chce odebrać piłkę. Świetne, wysokie podanie do Lavezziego. Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
No i Cristiano Ronaldo. No, on słynie z tego, że wykorzystuje narażające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Fabio Concentrao. Benzema. Blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Dośrodkował?
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Arbeloa. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Luka Modric. Jallet. Ibrahimović.
Zlatan Ibrahimović, doświadczony, inteligentny napastnik. Liczymy na pokaz jego umiejętności.
Gareth Bale. Ależ walka o piłkę. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Fabio Concentrao. Isco. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Ależ bomba! Broni! Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. No, wybił pod presją. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Gareth Bale. Motta. Wspaniałe podanie, ależ szansa! Ależ okazja! No przejął, ale nie opanował piłki. Jallet. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy. Cristiano Ronaldo. Luka Modric. Przy piłce ponownie królewscy. Arbeloa. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Motta. Jallet.
Motta. Wymieniają piłkę między sobą. Piłka opuściła pole gry. No i Cristiano Ronaldo. Akcja zatrzymana. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. No znakomicie przeniósł nad poprzeczkę. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Ibrahimović czy Alex? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Ależ uderzenie w powtórce widać, jak pięknie złożył się do tego strzału.
Huknął jak z armaty, nie dał praktycznie żadnych szans bramkarzowi. Szybko opanował piłkę, zrobił sobie miejsce, rozejrzał się i następnie zimną krwią pokonał bramkarza. Piękna bramka.
Isco. Benzema. Gareth Bale. Luka Modric. No i Cristiano Ronaldo. Zakpił sobie z obrońców Ronaldo. Dobre, wysokie podanie do Benzemy. Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera. Zapraszam na drugą połowę meczu, w którym prowadzi P S G. Jallet. No, świetnie go ograł. Dośrodkowanie, ach, może być groźnie. Szaleńczo atakuje obrońca. Dobre dogranie. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie.
Przerwana akcja, spalony. Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. No i Ibrahimović. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Nie wiem, czy był spalony, no ale sędzia decyduje. Thiago Silva. No, partner idzie mu w sukurs. To dośrodkowanie do Cavaniego. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Maxwell ma wybór w tej akcji. Motta. Świetne, wysokie podanie do Lavezziego. Modric. Doskonale. Niestety stracił piłkę. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Arbeloa. Thiago Silva. No i Ibrahimović. Przy piłce ponownie królewscy. Benzema. Isco. Modric. Luka Modric. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Będzie strzelał? Cristiano Ronaldo, ach, jak on to obronił. I będą mieli rzut rożny. Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. Gareth Bale.
To było takie typowe zagranie na uwolnienie.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Modric. Fantastycznie się urwał. Brawo, zdecydował się na strzał. Piłka odbija się od słupka. Jest, znakomicie. Myślę, że do tego strzału w powtórce nasz komentarz jest zbyteczny.
Chyba że powiemy idealne wykończenie.
Ależ walka o piłkę. Świetnie wychodzi teraz bez piłki na wolne pole. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Czy to wykorzysta? Dobra pozycja do oddania strzału. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. No i Ibrahimović. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Benzema. No i Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo obronił, ale piłka na boisku. Złe podanie i strata w środku pola. Cristiano Ronaldo! I znowu remis, proszę Państwa. Jestem pod wrażeniem. Tą bramką wracają do gry. Przegrywali wysoko i doprowadzili do remisu.
Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową. Bramkarz nie miał najmniejszych szans na reakcję.
Można powiedzieć, że wrócili z dalekiej podróży. Byli... Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Modric. Fabio Concentrao. Varane. Arbeloa. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Strata w ataku. Khedira. Benzema. Cristiano Ronaldo.
Fabio Concentrao. Sami Khedira. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Khedira. Spójrzmy, królewscy rzucili się do ataku. Wciąż remis, ale może teraz, popatrzmy. Thiago Motta. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Odzyskali piłkę w środku pola. Arbeloa. dziewięćdziesiąt minut regulaminowego czasu gry poza nami. Sędzia kończy właśnie to spotkanie i mamy remis. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Perfekcyjnie podcięta piłka. Wspaniale. Zlatan Ibrahimović! Khedira. Cristiano Ronaldo. Luka Modric. No to dzisiaj jego dzień. Znowu jest ostoją. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Blisko już do bramki. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Cristiano Ronaldo. Zlatan Ibrahimović teraz. Dobre przejęcie podania w środku pola. Robi się niebezpiecznie. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Luka Modric. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Modric. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Dziś bramkarz jest wykorzystywany jako obrońca. Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało.
Zmiany w obu drużynach. sto pięć minut za nami, końcowe piętnaście przed nami. Już blisko pola karnego. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo dysponuje siłą, bajeczną techniką. Obrońcy znowu dzisiaj będą mieli ból głowy.
Jallet. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
Zmarnowana okazja. Zabrakło tu spokojnego złożenia się do strzału.
Strata w środkowej strefie boiska. Di Maria. No już blisko pole karne. Sami Khedira. Może dośrodkować. Może być groźnie. Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Ciekaw jestem, pięć minut do końca. Czy któryś z zespołów zaryzykuje, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę? Wciąż remis. Maxwell. No i Ibrahimović. Pięknie, długie podanie do Ibrahimovicia. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Zlatan Ibrahimović! Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Przed nami konkurs rzutów karnych. To zawsze loteria. Mylili się najlepsi. Platini, Zico, Baggio. Mógłbym tak wymieniać bez końca. Czy... Gol bez problemu.
Fantastyczny strzał.
Następny będzie strzelał Cristiano Ronaldo.
Nie, nie tym razem.
Miał miękkie nogi.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Do strzału przygotowuje się Benzema.
Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał. Chyba zżera go trema. Wyczuł jego intencje, ale nie zdołał obronić tej piłki.
Nie utrzymał piłki na ręce. Oszukał go i strzelił prosto w środek bramki.
Bramkarz nie miał nic do powiedzenia przy tym strzale. I gol!
Mają ten element opracowany do perfekcji.
Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego.
Ależ pewnie.
Brawo, brawo, brawo! Ależ napięcie, jeśli trafi do bramki, zapewni swojej drużynie zwycięstwo. Ważą się losy tego meczu, czy uda mu się uratować drużynę przed porażką.